Godzina 6 rano. Jedziemy zobaczyć wschód słońca. Udało się, jesteśmy przed słońcem. No pięknie. Robimy sobie kawę na wschodzie słońca. No ale niestety zapomnieliśmy zabrać zapalniczki, więc Łukasz <laughs> poszedł tam do świątyni. Tam są zapalane świeczki i ukradł trochę ognia. <laughs> Udało się?
Udało się. Chcielibyśmy Wam dzisiaj życzyć
Smacznej kawusi.
miłego dnia w tą piękną zimę 2022. O, wygląda jak zaćmienie. Butelki mówią, albo przez maskę spawalniczą. A to nie musimy mieć maski spawalniczej. Kończymy kawę. Pustki. I jedziemy na Pai. Ale ogień. Jedną chińską wioskę.
Wyjeżdżamy z naszej miejscówki i kierujemy się do Pai. Po drodze zaliczamy jeszcze taką chińską wieś. Tam mieszkają Chińczycy, którzy uciekali przed wojną domową w Chinach. Mamy dzisiaj do zrobienia 6 godzin trasy, gdzieś nam tak pokazuje nawigacja, więc będzie nieźle. Jedziemy do tej chińskiej wioski, no i droga jest hardkorowa. Są takie ostre zakręty. Wszędzie są ostrzeżenia, żeby uważać, że jedziesz na własne ryzyko.
Ale zakręty są...
Ale na szczęście nie ma ruchu, ale zakręty są mega ostre.
Mamy jeszcze 13 km, to jest pół godziny jazdy niby. Sharp kurwa ahead.
No jak widać, już dojeżdżamy. Są akcenty chińskie.
Wioska nazywa się Ban Pak Tai bodajże. Może oznacza, że to są tajscy Chińczycy. Znowu lis. Rak Tai. Naprawdę chińskie akcenty. Możesz spać, zobacz tutaj. Słuchajcie, dotarliśmy do tej miejscowości Barak Tai i faktycznie widać tutaj bardzo mocno chińską kulturę. Bardzo mocno. Są kempingi przy samym jeziorze po 200 batów za namiot. I się trochę zastanawiamy, czy nie zostać tutaj na noc. Ale chyba pojedziemy jednak do Pai. Robimy teraz mały city tour. Przejdziemy się po tej małej miejscowości. Wioska jest naprawdę mała i też nie za bardzo jest co tutaj chyba robić. Ale jest ślub, słuchajcie. Ale trafiliśmy na tajskie albo chińskie wesele. Wow.
Co tutaj widać?
Weselicho.
Możecie nas zaprosić. Ale masz suknię ślubną.
Pompki na paliwo jak za dawnych czasów, ale zobaczcie, jakie kolory. No diesel to standard, ale zielona benzyna? Masakra. I czerwona. Może specjalnie je barwię, żeby nie pomylić. Żeby kogoś później nie oszukać. Sadika. Jeszcze domek i smok jak z Mulan. Kto oglądał bajkę Mulan? Łapka w górę i komentarz. Tu nie wierzą w Buddę, tylko wierzą w jakiegoś pana z wąsami.
Mulana.
Kupiliśmy właśnie herbatę, nie wiemy jaką, ale bo trzy były za 100 takie torebki, ale dla nas jest to za dużo i kupiliśmy jedną torebkę za 30. Więc fajnie, spoko. Pani ma też ryż po 50 za kilogram. Ma też psa. Kapun krab. Idziemy dalej. Tutaj jest Lee Wine Resort. I to jest najdroższy resort, w ogóle taki bardzo duży hotel, który został odbudowany w stylu 100% chińskim. Ale jest mega drogi. Tutaj noce są w granicach 1000 złotych. Jest też bardzo turystyczna uliczka z chińskimi rzeczami, ale nie wyglądają one tak jak tutaj tutejsze, przynajmniej tutaj ludzie w tym nie chodzą w ogóle i tutaj ich nie widać. Są tutaj knajpy, które mają na przykład no mask, no enter, więc w ogóle nie wchodzimy tutaj. To nie dla nas. Szmata z ryja. Wszystkie te herbaty, które są dokładnie popakowane, mają kosmiczne ceny dla turystów. 250 batów za małą herbatę, a my kupiliśmy paczkę za 30 w bocznej uliczce. Możecie sobie też po chińsku nastawić kręgosłup tutaj. Pan coś stuka, ale nie wiadomo, czy można będzie potem jutro chodzić. Przyszło nasze jedzenie. To jest zupa z tofu. Chińska zupa z tej wsi. Jakaś tutaj tutejsza. I biała chińska zupa ze świnią. Więc spróbujemy. Na tle. Powiem wam, że ta zupa z tofu to jest mistrzostwo świata. Jeszcze nie jadłem <clears throat> tak dobrej zupki tutaj. Ma taką konsystencję w ogóle mega kleistą, serową, którą dodaliśmy do tego cytryny, chili i cukru i jest przepyszna. To też ma swój specyficzny smak. Bardzo wam polecamy tą knajpę. Jest na samym rogu, naprzeciwko tego największego resortu.
Na deser bierzemy jeszcze suszone mango, które kosztuje tylko 40 baht za 100 gram.
Sylwia trochę na mnie krzyczy, ale przed wyjazdem z tej miejscowości jedziemy nielegalnie przekroczyć granicę z Birmą. Zobaczymy, czy przejście jest otwarte, nie mamy wizy, ale chcemy postawić tam chociaż nogę, z tego względu, że na naszej 6-miesięcznej podróży musieliśmy zrezygnować z odwiedzenia tego kraju ze względu na to, że jest tam teraz bardzo niebezpiecznie, jest dużo terroryzmu, są pucze, rząd i tak dalej. Także jedziemy zobaczyć, mamy 4 minuty do przekroczenia granicy. Jest granica. Jesteśmy właśnie pod granicą z Birmą i panowie powiedzieli, że możemy sobie normalnie na legitnie zrobić zdjęcie, więc działamy, ale Sylwia jest tak zestresowana, <laughs> że nie chce w ogóle podchodzić do szlabanów.
Szlabany zamknięte, nie przepuścili nas panowie. <laughs> Zawijamy.
Nie wpuścili nas, ale byliśmy chociaż przy samej granicy. Bliżej nie mogliśmy być. Jedziemy na Pai. Zostało nam 2 godziny 40 minut, 120 km. Może uda się to pokonać szybciej, ale wątpię.
Na pewno nie szybciej.
Na pewno nie szybciej. Zawsze tutaj trzeba godzinę, półtorej dodać.
Przejazdem wstąpiliśmy do wsi Karen, Czerwone Karen. No ale żadna z nich tak naprawdę się tam nie ubiera na czerwono. Na szczęście wejście było darmowe. Przejechaliśmy przez tą wieś i wyjeżdżamy.
To jest, wiecie, to jest to plemię od tych długich szyi, tylko że one się ubierają na czerwono, bo coś tam, mają jakąś swoją legendę.
Przerwa w trasie. Potyłki już nas bolą. <laughs> Zajadamy mango.
Góry, góry. Innych widoków nie ma.
No.
Jesteśmy właśnie w najbardziej wysuniętym północnym odcinku naszej trasy. Już od dzisiaj będziemy zwiedzać tylko coraz bardziej południową Tajlandię.
Trasa wygląda tak. Przed nami jedzie pan z lodami. Tak wyczekujemy momentu, jak go tu zagadać, że my chcemy te lody.
Będziemy za nim jechać, aż się zatrzyma. Udało się dorwać pana
<laughs>
lody coconut green tea i pan jedzie. <laughs> Taka. Jak jeszcze tak lodów nie kupowałem.
Jeszcze krótka przerwa. Ogólnie zatrzymaliśmy się tutaj tylko i wyłącznie z tego względu, że po prostu boli nas dupa i nie da się wytrzymać. Ta strona Tajlandii, ten widok, nie, to jest chyba Tajlandia, to nie jest inny kraj, to nie jest Laos. Raczej nie. Dotarliśmy już do Pai i najlepsze jest to, że udało nam się znaleźć miejsce do spania w guest house, w którym byliśmy 3 lata temu. Jest super miejscówka z widokiem na rzekę. U góry jest duży taras. Zrobimy wam, myślę, że jutro na spokojnie cały tour tutaj po tym miejscu. I śpimy w namiocie, dlatego że mają full book, ale możemy się rozbić w ogrodzie, więc elegancko. W końcu się przyda namiot. Idziemy teraz się jeszcze zameldować do góry z dokumentami i uciekamy coś zjeść na miasto. Wjechała już zupa. Miała być kokosowa, dostałem cytrynową, ale to nic. Jajo z ryżem i khao soi. Pyszny to jest makaron taki smażony.
Smażony.
Jesteśmy na night markecie. Pai wygląda pięknie. W takim jeszcze świetle jej nie widzieliśmy, ale słuchajcie, to miasto zostało opanowane przez trawę. Masakra. Naprawdę wszędzie są bary, w których można kupić i palić. Nie wiem, czy to jest takie bardzo fajne, aż jest takie bardzo nadużywane, wiecie. To jest spoko, że można tego używać w Tajlandii, ale nie wiem, czy aż tak publicznie to jest takie ekstra. Też jest taki klimat, żeby sobie zapalić w ciszy, a nie w miejscu, gdzie idziesz i wszyscy jarają. Doj boje.
Garów się nie je.
A, z tych garów. Zazwyczaj jest tak, że jak bierzemy już takich gotowych, ugotowanych garów, to nie za dobrze to smakuje. To jest takie wtedy już, wiecie, odgrzewane, nie wiadomo ile razy było gotowane, ale chciałem powiedzieć, że po prostu to miasto się tak rozreklamowało.
Rozwodnione.
Masakra, no nie widzieliśmy, tu jest więcej białych twarzy jak tutejszych ludzi. Nie wiadomo, czy dobrze, czy nie, ale ceny zostały takie same, więc aktualnie dla nas jest spoko. Nie jest drożej jak w Polsce dwukrotnie, więc będziemy korzystać. A teraz nie mamy już planu. Idziemy z powrotem po skuter, jedziemy się może przekąpać i wrócimy jeszcze po jakiejś żarcie.
Siedzę z lokalsami na ognisku. Beka. Pokaż teraz, Sylwia, jak się cieszysz jeść swojego ulubionego pad thaia w ulubionej knajpie.
W ulubionym mieście.
Pychota.